Często tak mówimy sobie, że do głoszenia Ewangelii powołani są kapłani, czy tam siostry zakonne i to tak na nich ma spadać to zadanie ewangelizowania drugiego człowieka. Tymczasem choćby w Piśmie Świętym mamy przykłady, że nie tylko to zadanie spoczywa na kapłanach, ale także na każdym z nas, abyśmy głosili Chrystusa wszystkim i abyśmy w ten sposób też czynili dobro i zarażali tym dobrem innych.
Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i upomnij ją, albowiem nieprawość jej dotarła przed moje oblicze. A Jonasz wstał, aby uciec do Tarszisz przed Panem.
Dzisiejsza postać Jonasza jest takim przykładem tego, jak nieraz uciekamy po prostu przed tą odpowiedzialnością za drugiego człowieka, przed tą też głoszeniem Chrystusa i ewangelizowaniem drugiego człowieka. Przecież Jonasz, jakby popatrzeć, został wezwany przez Boga do tego, żeby upominał mieszkańców miasta Niniwy, ale on po prostu nie chciał. On nie chciał tego zrobić, dlatego że tam też mieszkali Asyryjczycy, którzy byli po prostu dla niego wrogami i on nie chciał ich upominać. Domagał się takiej sprawiedliwości dla nich, że tak naprawdę oni powinni otrzymać tą karę, na którą zasługują i nie ma co ich upominać, czy tym bardziej narażać jeszcze swojego życia. Ale Pan Bóg mimo wszystko ciągle się upominał, ciągle widział pewien potencjał w Jonaszu, dlatego nie chciał zgodzić się na to, że Jonasz po prostu będzie bierny w kwestii ratowania duszy człowieka, drugiego człowieka. Dlatego zrobił wszystko Bóg, aby jednak to powołanie Jonasza do głoszenia, upomnienia Niniwitom, aby nastąpiło. Nawet dopuścił się takiego obrazu bardzo bajkowego w postaci połknięcia przez ryby i przez te 3 dni Jonasz zrozumiał, że tak naprawdę powinien pokładać w Bogu nadzieję, bo Pan Bóg chce się nim posłużyć i Pan Bóg nie chce dla niego nieszczęścia, ale chce, aby był skutecznym narzędziem w rękach Pana Boga i na to się zgodził i odpowiedział na to wezwanie do tego, aby pójść, aby dawać świadectwo swojego życia i wzywać też do nawrócenia i wskazywać właściwą drogę życia, życia pełnego miłości do Boga.
Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was?
Zauważcie, że kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, kiedy przystępujemy do Komunii Świętej, to tak naprawdę przyjmujemy Chrystusa do swojego serca i od tego momentu Chrystus już mieszka w nas. A co to oznacza? Że tak naprawdę ja jestem Jego naśladowcą, że ja jestem teraz Jego uczniem, wezwany do tego, aby być apostołem Jezusa Chrystusa. A zatem, kiedy wychodzę choćby ze świątyni, to kim mam być? Mam być Chrystusem, mam być naśladowcą Jezusa Chrystusa, tym, który kroczy po śladach Chrystusa, tym, który mówi jak Chrystus, myśli jak Chrystus, czyni jak Chrystus. I To zadanie spoczywa na każdym z nas, na każdym człowieku ochrzczonym, więc musimy sobie uświadomić chyba każdy z nas tę prawdę, że przyjmując Chrystusa, jestem powołany do tego, aby zanieść Chrystusa drugiemu człowiekowi.
Bądźcie jak posłuszne dzieci. Nie stosujcie się do waszych dawniejszych żądz, gdy byliście nieświadomi, ale w całym postępowaniu stańcie się wy również świętymi na wzór świętego, który was powołał.
Zobaczcie, że Maryja, kiedy poczęła w swym łonie Syna Bożego, pierwsze co zrobiła, to przyszła do Elżbiety, a Elżbieta na widok Maryi sama stwierdziła, że aż z radości poruszyło się dzieciątko w jej łonie. I to też nie jest piękny przykład tego, jak drugi człowiek może zanieść komuś Chrystusa, jak Maryja zaniosła Chrystusa Elżbiecie, swojej krewnej. Tak naprawdę dzięki temu mamy taki przykład, wzór ewangelizacji, aby zanieść ludziom Chrystusa, tak jak Maryja to uczyniła. Czyli przyjmując Komunię Świętą, biorąc Chrystusa do swojego serca, mam teraz dzielić się Chrystusem, którego mam w sercu, i zanieść go drugiemu człowiekowi. Zastanów się dzisiaj może, kto w szczególny sposób potrzebuje z Twoich bliskich Jezusa Chrystusa. Może żyjesz w takiej atmosferze, gdzie ktoś po prostu z Panem Bogiem nie chce mieć nic wspólnego, po prostu nie chce w Boga wierzyć, nie chce Bogu ufać i może właśnie potrzebuje tego, abyś był takim Jonaszem dzisiejszym, czyli tym, który zaniesie Jezusa Chrystusa drugiemu człowiekowi. Abyś był może tak jak Maryja, która mając pod swym sercem Jezusa Chrystusa po prostu zaniosła, aby ten drugi człowiek został napełniony Duchem Świętym. Może właśnie świadectwo Twojej dobroci, Twojej miłości, Twojej życzliwości, Twojego przebaczenia może będzie też takim motywem do tego, aby drugi człowiek przemienił swoje życie. Zastanów się w takim razie, do kogo możesz dzisiaj choćby pójść, albo może do kogo zadzwonić, albo komu wysłać jakąś wiadomość, w której zachęcisz tą osobę do tego, aby przeżyła te święta, ten czas z Panem Bogiem. Może zachęcisz do skorzystania z sakramentu spowiedzi świętej. Może znasz kogoś spośród swoich bliskich, kto potrzebuje tego nawrócenia, gdzieś tam przeżywa jakiś opór, może jakiś strach i bojaźń. Może właśnie bądź tym Jonaszem, który przyjdzie nie tylko ze słowem upomnienia, ale ze słowem miłości, abyś powiedział, jak bardzo Bóg kocha tego człowieka, jak bardzo Pan Bóg potrzebuje właśnie tego człowieka, jak bardzo mu zależy na nim. I abyś po prostu też, modląc się za tego człowieka, może stał się inspiracją i zachętą do tego, żeby ten człowiek zmienił dzięki Tobie swoje życie i skorzystał i nabrał odwagi do tego, aby skorzystać z tego daru, choćby spowiedzi świętej czy Eucharystii, przyjęcia Chrystusa do swojego serca, a wtedy Chrystus resztą będzie się zajmował w sercu tego człowieka.